Cześć, witam, jedziemy właśnie do Kielc. Wstęp. Jedziemy na montaż pary z parasolką. Będzie robiony z tego film. Zapraszam wszystkich do oglądania.
No okej.
Kontekst jest nowy, miejsce jest nowe. Neon oryginalnie był jednym z bardzo, bardzo, bardzo wielu neonów, które świeciły przy kieleckim deptaku ulicy Sienkiewicza i reklamował sklep odzieżowy. Dla Kielczan informacja, ten neon świecił niedaleko gmachu Naczelnej Organizacji Technicznej. Idealnie do tego pasował gmach Kieleckiego Centrum Kultury, tym bardziej, że para z parasolką może symbolizować nie tylko tych, którzy ubierają się w sklepie, ale też są widzami, uczestnikami spektakli, koncertów i tak też to właśnie w tej chwili będzie wyglądało.
Ale wszystko się udało, jeszcze tylko zasilanie i jesteśmy w domu.
To jest dla nas zabawa, jak takie, takie projekty dostajemy. No jest, jest to kawałek historii i, i miasta, i neonów. I dobry, dobry graficznie jest też, bardzo dobry.
Te nazwiska, które były w Kielcach najbardziej znane, malarze na przykład, no oni właśnie mieli takie zlecenia. Czyli wiemy, że na przykład Cetner, Grabiwoda, Kurkowski, Szoła, oni na pewno te neony rysowali, projektowali.
No, są, są tam jakieś e, zasady, według których e, powinien być zaprojektowany neon, ale jak, jeśli artysta z tym miał do czynienia, który projektuje, to, to on wie i, i, i bierze to pod uwagę.
Raz w życiu miałem okazję zapalić neon. Jeden z tych ostatnich, który działał w Kielcach, który był naprawiony w końcu lat osiemdziesiątych. Zobaczyłem, że jest skrzynka otwarta na ulicy. Miałem taki kluczyk, mówię, a spróbuję, przekręcę. I włączyłem. To była szklanka z bąbelkami. Się zaświecił. Także mam takie wspomnienie.
To, to jest bardzo fajny neon dla nas, bardzo. Bawiliśmy się przy, przy, przy jego produkcji.